Witam w kolejnej części składania silnika D50B0. Od razu zachęcę do subskrybowania mojego kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. Jeśli się spodoba, jeśli się przyda, nie zapomnijcie zostawić łapki. A teraz bierzemy się za kolejny etap składania tego silnika.
Także założymy sobie może najpierw górę, żeby tu już mieć zamknięte, żeby nam nic nie wpadło. Membranę oczywiście też. Ja nawet nie będę tego kleił na silikon, nie widzę potrzeby takiej, ale jakby coś tam było z tą uszczelką nie tak, to można sobie skleić, żeby tu jakiegoś lewego powietrza nie łapało. Wyjmiemy łożysko. Takie dają niby, że to srebrzone, wygląda jak aluminiowe, nie wiem. No aluminiowe na pewno nie jest. Na pewno sworzeń nie ma żadnych śladów zużycia. Ja nawet nie muszę go mierzyć, bo nic tu nie jest zużyty. On na pewno długo nie chodził. Możemy sobie od razu sprawdzić, jak to wygląda tutaj. No mogę powiedzieć, że na tym łożysku jest no bardzo dobrze, a na tym, które tutaj było, to oczywiście nie jest poparte pomiarami, ale jest minimalnie gorzej chyba. Teraz czy zakładać nowe łożysko na stary sworzeń? Trudno powiedzieć, no. Coś w tym musi być starego. Na pewno sworzeń jest stary, a łożysko i korbowód jest nowe. Ja to chyba tak założę. Tutaj ma najmniejsze luzy, więc pójdzie nowe łożysko, chociaż to łożysko mogło być lepszej jakości. Wał był o jeszcze jedną półkę cenową wyższą, więc być może łożysko jest ciut lepsze. Ale to chyba też było takie srebrzone łożysko, bo widać tutaj przetarte już. Także ja to zakładam na nowym łożysku. Nowy korbowód, nowe łożysko, sworzeń pójdzie stary. Teraz już tłoczek. Pamiętacie, pierścień był tutaj jakby przygnieciony. Ja to przeszlifowałem elegancko, pierścień wchodzi. Ma minimalny luz, tak jak powinien. Dlatego sobie go już teraz tutaj zakładam. Pamiętam, jak on był, więc go sobie teraz założę tak samo, jak był. I teraz smarujemy wszystko oczywiście. Dużą część. Ten sworzeń powinien wejść. Czy powinien. Zdarza się, że wchodzi palcami. O. No i teraz zabezpieczenia, na które zawsze tak zwracam Wam uwagę. Tu oczywiście sobie zabezpieczamy, żeby nam zabezpieczenie nie wpadło. Te zabezpieczenia, na które, tak mówię, zawsze zwracam uwagę, żeby ich nie wyginać za mocno. Wkładamy jedną stronę i ruchem obrotowym bardzo delikatnie, żeby go jak najmniej zgiąć, żeby tylko wlazło w ten kanałek. O!
Tylko pamiętajcie, żeby zabezpieczenie dawać łączeniem do góry, podobno jest mniejsza szansa, że kiedyś wypadnie.
No i teraz już przyszła pora na cylinderek. Tu sobie oczywiście wszystko ładnie trzeba wyczyścić i nasmarować. Wiadomo, nie? Pierścionek, ten co poprawiałem, widać, że chodzi tutaj elegancko, nie ma żadnych tutaj przycinek. Także myślę, że tutaj będzie dobrze. Jakbym robił dla siebie, tak samo bym zrobił. Tu wyrównałem krawędź tą tłoka, która tłukła o głowicę. Widzicie, właśnie jeszcze może głowicę tu troszkę poprawię. No i na początek założę sobie to bez uszczelki. Oczywiście cylinder ma sfazowanie, więc nie wymaga to jakichś cudów. Ściskamy pierścienie pod warunkiem, że są na zamkach. Teraz możemy sobie obrócić. Widać, że tu jest dużo miejsca i od razu można przyłożyć głowicę. Można sprawdzić sobie w ten sposób, czyli teraz nie stuka, więc po skręceniu na uszczelkę tym bardziej tutaj nic nie będzie się działo. Teraz już założymy uszczelkę. Tutaj gdybyście nie byli pewni, gdyby jakieś rysy były, to też warto sobie tu doszczelnić silikonem, bo tędy płyn jednak przepływa. Tak to jest skonstruowane w tym silniku, że płyn do pompy wody przepływa przez korpus silnika. Oczywiście sobie wszystko smarujemy tutaj. Cylindrowi też nie pożałujemy tego oleju. Na szczęście żadne farfocle z łożyska korbowodu, które się rozleciało, nie przedostały się do góry, nie wypluł ich silnik i przez to tu nie ma żadnej ryski, tutaj wszystko jest tak, jak być powinno. Smarujemy sobie jeszcze łożysko stopy korbowodu. Tak jak mówiłem, założenie tłoka w takim maleństwie to jest naprawdę nic trudnego. Wystarczy, żeby pierścienie były dobrze na zamkach i praktycznie same wskoczą. Jeszcze sobie obrócimy tu. Chodzi super. Ta uszczeleczka została. Ona tu wystaje, więc jak dokręcimy, to będzie trzymać. Na pewno te uszczelki wydaje mi się, że też jeszcze nie są takie złe. Na pewno docisną. Możemy już sobie założyć głowiczkę. Tu jest inna uszczelka niż w fabrycznej głowicy. Tam jest taka blaszana. Tutaj widzicie, że jest coś podobnego do AM6. Widziałem, że śrubki są oryginalne, ale podkładki to jakaś zbieranina jest zupełna. Spróbuję coś zaraz dobrać tu odpowiedniego. Teraz już dokręcanie. No ja sobie posmaruję smarem miedzianym, żeby może tej wody tak te szpilki nie wchłonęły.
W sumie nie wiem, czemu mogli dać tutaj takie zamknięte nakrętki, ale nie dali. Może to i dobrze, bo przy wkręcaniu szpilek się przydadzą takie jednak. Dokręcamy sobie z wyczuciem. O, już czuć jak doszły, że gumy doszły. Jeszcze tak. Widać wszędzie równo. I teraz odpowiednim momentem head nut i tu siódemka to jest jedyna chyba tutaj w całym zestawieniu. 19 do 22, czyli też jest duży zakres. Najpierw na mniej, na jakieś 15. I teraz już no, stawimy sobie na 21 i powinno być dobrze. Bo to nie jest fabryka, nie? To jest inna głowica, inny cylinder. Ale to jest, myślę, że dobrze. To jest dosyć mocno. Nawet może za mocno, jak na ten zestaw. Ale równo, więc będzie dobrze. Kręcę sobie taką krótką świecę montażową. Do zakładania silnika będzie łatwiej wsadzić w ramę. Założymy sobie tę stronę, tu zębatkę. Klin jest taki sam jak od strony magneta. Oczywiście to sobie wytrzeć. Tutaj nie było żadnego kleju ani żadnej podkładki sprężynowej, natomiast on się kręci w tą stronę i ta śruba mogłaby się odkręcać. Dlatego myślę, że kropelka tutaj kleju nie zaszkodzi. Naprawdę minimalnie, żeby tylko złapało. Nie podają. To jest słaby klej, więc to bez problemu odkręcimy w przyszłości. I teraz tak, dokręcić to trzeba. Jak to dokręcić? Żeby nie było, że tu robimy coś źle. Założę sobie magneto i za magneto przytrzymam i dokręcę tamtą śrubę. Zakładamy sobie magneto. I teraz przytrzymując takim przyrządem lub innym podobnym dokręcamy sobie na właściwy moment, czyli 35-45 Nm dwóch stron i dokręcamy, trzymając za wał. I już teraz założymy sobie tą stronę, zakładamy. To pasuje bez żadnego ustawiania i zakładamy sprzęgło, wszystko tak samo jak było. Czekajcie, już tak. Chociaż to jest wszystko z oleju, bo przecież to pracowało niedawno.
Tu doszło, tam to doszło. I ja tu dokręcę takim czymś. To zrobiłem dosłownie 5 minut mi zajęło. Zakładamy podkładkę, tu nie będziemy przesadzać, założymy starą. O, pasuje, nakrętka. Ja zakładam zawsze tą samą stroną, ponieważ gwint może być przeciągnięty już w którąś stronę, więc będzie lepiej dopasowany. Tak. Deska jest troszkę za gruba i oryginalne śrubki nie pasują, ale to nic, coś tu znalazłem, jakieś takie śrubki. <laughs> Co mam, to dam. Myślę, że 3 takie wystarczą. Tutaj śruby. Dobrze jak dociska, jak śrubki dociskają tę deskę, bo ona wtedy równo przenosi na wszystkie śruby i jeszcze dociska do tego korpusu i wtedy dobrze trzyma. I dokręcamy 35-45 Nm. Dokręcone. Patent jest moment do zrobienia i nie trzeba kombinować, żeby to przytrzymać. To jest świetna sprawa. Teraz już zabezpieczymy sobie kosz sprzęgłowy. I tak, lekko podważam śrubokrętem. Ja przynajmniej tak robię zawsze. I później biorę morsa i kulturalnie to sobie tu zaciskam. Bez tłuczenia, bez niczego. Podkładka jest na tyle miękka, że bez problemu się zawija na nakrętkę. Spokojnie kilka razy taką podkładkę można użyć. Nie przesadzałbym tutaj, żeby za każdym razem nową zakładać. Teraz już zakładamy docisk. On musi być w odpowiednim położeniu, ale on inaczej nie pasuje. Po prostu jak będzie źle, to widać, że nie doszedł, tarcza jest luźna. Widać? Widać. On musi być w odpowiednim położeniu, wtedy tarcze są dociśnięte. Sprężyny sprzęgła 3,5-4,5 N, także bardzo leciutko dokręcamy to. Naprawdę wystarczy nawet zwykłym śrubokrętem, ale jak już tutaj robimy, to ja dokręcę to tym momentem, ustawię te 5 Nm, bo od tylu mam klucz, więc to i tak będzie więcej, ale od razu Wam mówię, że to jest bardzo lekko. Teraz mechanizm startera. Derbi ma dość fajny ten mechanizm. Tutaj z AM6 się bardzo różni, bo można na sprzęgle go odpalić, nie tak jak tamto. I tak, tu celujemy sobie sprężyną, to zachodzi za to, naciągamy drugą sprężynę i jest gotowe. Czyli ta sprężyna idzie tu, zakładamy sobie to, o, tak ma wcelować. Tak. I powinno się dać założyć ją palcami nawet, o, tak. No i mamy to.
Tu jest jakaś przecinka, ale to jeszcze jak będzie pokrywa, to...
No i teraz już założymy sobie uszczelkę i pokrywę. No te tanie uszczelki to nie zawsze są tak super spasowane. No tu widać, że nie za dobrze to leży, ale jakoś to spróbujemy, chociaż żeby złapało. Pod krawędzią jest wszędzie, więc nie powinno być problemu. Śrubki jak wejdą, to będą go w miarę dobrze trzymać, ale uszczelka nie jest dobrze dopasowana. Tutaj oczywiście trzeba sobie wyczyścić, to chyba nie trzeba mówić. Tu było jeżdżone bez dozownika, znaczy dozownik jest założony, ale nie ma zaślepki. Gdybym ja to dla siebie robił, prawdopodobnie zdjąłbym te zębatki. Niepotrzebne są tutaj, jeżeli nie stosujemy pompki oleju, to tylko zbędne opory stwarza tutaj. Natomiast być może ten dozownik działa, to ktoś sobie go podłączy w przyszłości. Tutaj wyciągnę ten uszczelniacz, bo widzę, że tu chyba sprężynka spadła, tak mi się zdaje. Wątpię, że on trzymał. Tak jak mówiłem, sprężynka była w ogóle poza nim, więc nie wiem, jak to ktoś tutaj robił, ale ja go założę już tak, jak powinno być. Sprężynkę założymy. No, tego małego uszczelniacza nie wyciągam, bo tu i tak ośkę się przekłada przez wierzch, więc to nie ma znaczenia. Gdybym go wyjął, i tak bym musiał go najpierw założyć, a później dopiero dźwignię sprzęgła. Teraz pozostaje to założyć. Teraz te różne długości śrub trzeba dopasować. To ma być tutaj tak chyba. No i tak jak wszystkie 8-10 newtów. Uszczelniacz kopki. To jest stary uszczelniacz, więc ja się nie będę nad nim tu rozczulał. Zakładam od razu tak. Zostały uszczelniacz zębatki i uszczelniacz dźwigni zmiany biegów. To są stare uszczelniacze, więc ja się nad nimi nie będę tutaj rozczulał. Uszczelniacz drążka zmiany biegów.
No i teraz już przyszedł czas na pierwsze odpalenie. Nie ma żadnej ściemy, operator trzyma kamerę. Za którym?
Drugim.
Ja myślę, że jak jest wszystko dobrze, to powinien zapalić za pierwszym, ale różnie bywa. Jak za trzecim nie zapali, to już coś będzie nie tak. Próbujemy. Damy ssanie na start. No i... O, na biegu jest. Nie założyłem nóżki od biegu. Jest na luzie. Zagadał. Zagadał od razu. Zalany. Trzeba ssanie wyłączyć. Dobra, działa. No i widzicie, zagadał właściwie bez żadnego problemu. Kompresja jest elegancka. Tak tutaj coś działa, ta kopka dziwnie, nie wiem. Tak było widocznie. No i co jedno mogę powiedzieć, przy zakładaniu silnika sobie wahacz cofnijcie tam daleko, daleko. Wtedy wsadzacie bez problemu silnik i cofacie go, żeby pasował już tam na ośkę wahacza. No i dobra, słuchajcie, tu już nie będę więcej pokazywał, jak to składam, to już prosta sprawa. Cała akcja się udała, zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, gdzieś tam z boku. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!